Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Raymana Redemption. Właściwie muszę powiedzieć, że wracam do tej gry z chęcią, bo wiem, że jedna prawdopodobnie najcięższa rzecz w tej grze jest za mną, czyli ten zajebany challenge. Dobra, zamknij ryj, bo chcę coś powiedzieć i chcę się wyżyć. Przeszedłem to. I dlaczego nie było filmu z Raymana przez tak długi czas? Męczyłem się z tym przez 3 dni i nic mi się z tego nie nagrało. Byłem tak zły, że nie chciałem do tej gry wracać, ale minął miesiąc albo dwa, nie jestem pewny, kiedy to nagrywałem. I stwierdzam, że powracam. Także ten świat zrobimy sobie w następnym odcinku, bo... Chwilę, ja tu byłem? Tak, bo to jest kasyno. Już nie mam czego tu wygrać. Dobra, nara. Polecimy sobie następny świat i następny poziom. The Caves of Scope's Crystal Palace. Zobaczymy, z czym to się je. Mam nadzieję, że będzie chociaż odrobinę przyjemniejsze, bo mam ochotę w to pograć, ale jak myślę o tym, że znowu będę musiał tryhardować, to mam ochotę się zabić, no. Tu coś widzę, jakieś przejście od razu, niestandardowe. O! Coś odkryłem. I widzimy nową rzecz, platformę z kolcami na dole. Okej. Lepsze to niż skakanie po yin-yangach i malowanie sobie przejść. Naprawdę. Tu na dole też coś jest. Czy ja sobie zablokowałem przejście, czy... Nie, odblokowałem sobie klatkę. What? Czemu moja ręka wygląda w ten sposób? Ja przysięgam, że ja nic nie zmieniałem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej. Nie wiem, czy mogłem przejść dalej, bo się od razu wróciłem. Ale najwyżej muszę od razu strzelić, że tak to nazwę. Pięścią.
No aż się wyrąbałem. Nie, to jest... Mój gameplay może nie być, może odstawać od tego, co prezentowałem ostatnio, ale jak mówiłem, ja dawno nie grałem. Ja bardzo dawno nie grałem. Mogłem tam doskoczyć od razu, ale chyba nic to nie zmienia w moim życiu. W sensie... Chwila, doskoczę tam? Doskoczę. O! Super. Już myślałem, że... A, muszę się tu Myślałem, że musiałem tam doskoczyć od razu, a jednak nie. Na szczęście. Idzie, teraz jest przyjemnie, teraz mam ochotę grać, nie stresuję się czymś. Nie stresuję się non-stop, że jak zginę, to cały challenge pójdzie się srać. To jest właśnie przyjemność z grania w tą grę. Nie muszę się aż tak stresować. Mogę sobie po prostu posiedzieć, poskakać po platformach, pochrzanić jakieś głupoty. Tam na dole coś pewnie jest. O, tam jest power up, już widzę. No dobra, nieważne, to tylko jak się bujałem, to coś mi latało przed ekranem. Ale przysięgam, że myślałem, że jest to jakieś przejście. Okej, szybki powrót. Ty nie wracasz, prawda? Nie, wraca, okej. O, a ty nie zawsze spadasz. Czy on nie spadał, tylko ja to sobie wymyśliłem. Bardzo możliwe. Okej, rozglądanie się teraz będzie non-stop. Oh shit, okej, to będzie ciężkie. Ale nadal bawię się lepiej przy tym challenge'u.
Nie, drugi raz już mi się ten błąd zdarzył i nie wiem, w jaki sposób ja go wywołuję. Okej, dokładnie to chciałem zrobić od początku. Widzę, że muszę to zrobić. Okej, nie wiem, jak się tego złapałem, ale się cieszę. O, wiedziałem, że przejść dalej. Bardzo chciałbym zapisać sobie grę, nie? Ekstremalnie bym chciał. Okej, żyję. Nara. Perfekcyjnie. Ile klatek już zebrałem? 3. To już połowa. Nie wiem, czy to jest po prostu efekt tego, że... Dobra, sprawdzę, czy coś jest na dole, bo korci mnie. Nic tu nie ma. Ale legitnie to jest chyba jeden z najprzyjemniejszych poziomów, oprócz tych pierwszych. Całkiem fajną ma muzykę. Mi przynajmniej się podoba. O, mogę podjechać na górę. Nie, tam coś było. Nie, ja nie odpuszczę. Mam ochotę szukać sekretów. Okej, tu jest tylko power up. Ale skoro jest, to znaczy, że się przyda. No, już straciłem jedno HP. Okej, tu chyba nic nie ma, ale tu coś widzę. Jakieś schodki. I jest i klatka. Okej, dalej nie przejdę. Dobra, tego nie uniknę. Okej, po to był ten power up. Ja tu wskoczę? Na spokojnie nawet. Dobra, bez problemu. O, nowy przeciwnik.
Okej, nie wiem. Jakiś kolec we mnie rzucił. Nie wiem, w jaki sposób go pokonałem, ale... Okej, tu jest jakiś skarb. Jak ten świat się nazywał? A, nie, teraz nie zobaczę, ale to był chyba jakiś cave. Jaskinia złych snów? W sensie teraz mi się tak to tło skojarzyło. Nie wiem, czy jest to słuszne skojarzenie. Ale pewnie jest. Nie, górą nie miałem jak przeskoczyć. O, okej. Tak dawno zapisu nie było. Dobra, czyli to trzeba zrobić szybko, ale jednocześnie trzeba skoczyć, a nie wbiec. Wow, złapałem się czegoś. Totalnie przypadkiem zdobyłem złotą pięść, tylko nie wiem, jak do niej dolecieć. A, już widzę. Tędy. Nie, o fuck, zleciałem. Co? A, w ten sposób. Tylko jej teraz nie stracić. Dobra, mamy to. W razie czego mogę łatwo po nią w miarę wrócić. Tam na górę jakoś się da dostać, ale... Słyszę, jak coś się odbija, nie? I już mi się to nie podoba. Okej, po to chyba to było. Ale oni i tak chyba schodzili na hita. Okej, tu coś widzę. Ale to jest przejście tylko do tego. A jednak nie. Jednak nie. Za dobrze mi idzie, nie? Zaraz coś zepsuję. Wrócę się do tamtej części, żeby nie pominąć niczego.
Gdzieś... A, tutaj jestem. To przejdziemy jeszcze raz. No problemande. Nie jest to aż takie ciężkie. Dobra, przeskoczymy tu. Teraz wejdziemy po sprężynkach na górę. Mylą mi się przyciski. Po power upa. Tu jest dodatkowe życie, ale... Złapię czy tak średnio? Chyba średnio. Dobra, w jakiś inny sposób da się tu pewnie dostać. Okej, rozwalamy to. Kolejne ulepszenie do pięści. Nie widzę nic, więc nie skaczę. Jeszcze jedna klatka. Oh, hell, okej. Przeżyłem. Jest nieźle. Co się gdzieś pojawiło? Nie wiem gdzie. Nie widziałem. Tam coś jest. Czyżbym znalazł ostatnią klatkę? Albo prezent, kapelusz, cokolwiek. Właśnie prezentu nigdzie nie... Chwila, czy ja odkryłem sekret, czy jestem w normalnym poziomie? Jak jestem w normalnym poziomie, to będę zły. Się dałem właśnie zbejtować. Nie, no to wygląda jak coś ciężkiego. To wygląda jak jakaś, nie wiem, droga do prezentu albo coś. Jest i prezent. Dobra, miałem rację. Ale już wiele razy tak gra robiła.
Okej, pierwszy świat, pierwszy prezent. Nie widzę jakiejś łatwej drogi powrotnej, więc nie jest to też jakieś szczególnie trudne. Więc sobie po prostu wrócę. Pyk. I cyk. Zapiszemy sobie w razie czego. I wyjeżdżamy. Tu jest przejście dalej, czyli gdzieś musiałem pominąć tą klatkę. Chyba że to nie jest koniec poziomu. To nie koniec poziomu. Nie było jeszcze kapelusza. Tam nie dolecę bez ściana. Okej, zgridowałem. A tu na dole też coś jest. Interesujący poziom. Postaramy się odkryć go całego. Nie idziemy po to. Dobra, nieważne, to był tylko przeciwnik. Myślałem, że mogę gdzieś zeskoczyć, ale po lewej stronie nie zobaczyłem. Więc to też trzeba będzie przetestować. Tu jest przejście. Okej, tutaj też nic nie ma. Okej, czyli tu jest pięść, tu jest ta platforma poruszająca się. I nie rozumiem go. I właśnie nią pojedziemy sobie dalej, albo zlecimy w dół. Dobra, ona nie jeździła w kółko, ona tylko w górę i w dół latała, więc mogłem się tego spodziewać. Pyk. Okej, muszę... Nie, nie muszę przeskakiwać. Okej, zdodżował, jestem w szoku. Tu na górę jeszcze mogłem wchodzić. Pytanie, czy miałem tu pójść, czy nie. To jest właśnie... To jest ten moment, w którym nie jestem pewny, czy miałem gdzieś pójść, czy nie. Sprawdźmy to, najwyżej się wrócę, jeżeli będę mógł.
Teraz już nie wiem. Tam jest przejście. Dobra, zacznę ich wybijać, bo zaraz zdechnę. Okej, jest kapelusz. Dobra, nie, nie ryzykuję. Leczymy się i to jest przejście dalej. Chyba popełniłem błąd, że tu zapisałem grę. Nie, sprawdzam, czy czegoś tam nie ma, bo to... Okej, czyli mogłem tu przejechać. To nie jest bez powodu, okej, strollowałem. Nie, to jest nie do odratowania już. Ja nie wrócę się tak daleko. No, nie ma opcji. Dobra, kiedyś się nadrobi, tak? To nie jest aż tak ciężkie, ale no... No trochę boli. A, to mnie trafiło. Nie spodziewałem się. Dobra, po nim. No, pominąłem. Szkoda. Ale dobra, no. Mogło być gorzej. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeden świat zrobiony. Bawiłem się świetnie. Prawie na 100% zrobiłem, tylko że niestety nie zaufałem instynktowi. Ale to się nadrobi. W następnym odcinku dokończymy sobie ten świat, bo paru prezentów nie mam i... Dobra, jednego prezentu nie mam. I z 6 klatek, jak dobrze liczę, albo 5. Dobra, tyle. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.